Ja w imieniu na pewno całego zespołu, w imieniu całego sztabu bardzo chcieliśmy podziękować kibicom, bo ja już tu kilkakrotnie powtarzałem to i zawsze mi się łamie głos, jak mówię o tych naszych kibicach, ale przejechać przez całą Polskę znowu w takiej ilości. Dziękujemy ślicznie, bo to naprawdę cały czas nas buduje. Chłopcy to na każdym kroku podkreślają. My też widzimy, że no, że to jest coś, tak jak mówimy, coś, coś, coś niespotykanego wręcz i, i chciałbym, żeby to trwało jak najdłużej, żeby ci kibice zawsze byli, byli z nami. Wierzę, że tak, że tak będzie. Oglądajcie kulisy, łapka w górę, subskrypcje.
Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Przekazane w godne ręce, także Hetman, zrób z tym pożytek.
Dziękujemy. Wypijemy za twoje zdrowie i, i, i
Dziękuję.
Chyba się nie podzieli, to to
Nie, podzieli się, dostał. Powiedział, że się podzieli, także to tak.
Bo droga daleka.
Droga bardzo daleka. To co robi, ty też jedziesz, ja?
No i no, nie, nie zawsze.
Kurde, tyś widział, jak twój fater był dumny z was, że wszystkie dzieci łażą na ruch.
No ja, no ja, zawsze, no. Tak musi być.
Ty, a ty jako ojciec będziesz to kultywować?
No <laughs> widać, widać już, nie?
Dzień dobry.
Klaudia, jesteś zmęczona podróżą?
Nie.
Czy wszystko w porządku?
Wszystko w porządku.
Bo ty wczoraj na kadrze, tak? Rozumiem?
Tak, dokładnie.
Kibicowałeś Jakubowi Kurzeli?
Kubie. Tak, zgadza się.
I jak zaprezentował Ruch Chorzów dobrze?
Zacnie, jak zwykle.
Godnie? A co on tam robi w ogóle?
Godnie, bardzo. No tak se gadał do mikrofonu trochę.
Robi sobie klasyczne, dobre, reprezentacyjne selfie. E, Sugerujemy wrzucić to. Gol dla reprezentacji Polski! Krzysztof!
G K S Jastrzębie widzimy tutaj, jakieś łączone barwy.
Też. Panowie?
Tak, z Ruch T V.
Media Ruch Chorzów.
Ale ruch czy niebiescy?
Ruch i niebiescy. Coś tam.
Obstawiamy wynik?
No do, do, proszę.
jeden dwa?
Może być.
Okej.
Generalnie to jest ciężkie spotkanie, bardzo ciężkie.
No.
Siema, Kiero.
Takiego było, nie?
Kogo?
Takiego.
Tam jest.
No, serio ci go dobrze.
W komentarzach tam coś na YouTubie pisali, żeś ty na grubie robił.
No.
Poważnie?
Dwa i pół roku.
Ale na dole normalnie żeś wziął. No co ty gadasz?
No i żech zrobił z trzeciej do drugiej, z drugiej do pierwszej awans.
Robiąc na grubie. No to opie, to czemu się nie chwalisz takimi historiami?
To ją tak godą.
Wiesz może kto to mógł pisać tam na tej komentarze?
Nie wiem.
To kaś to robił na grubie?
Na A M-ie u nas w Radynie.
Ja cię kręcę.
Dzisiaj już nic nie zmienimy. Dzisiaj trzeba wyjść, za przeproszeniem, za.
Mhm.
Oprócz tego jeszcze grać w piłkę.
I to tyle? To recepta na sukces?
Mhm. Myślę, że to, że to jest najważniejsze.
A drużyna głowy schłodzone tak?
Nie, nie, na pewno z szacunkiem podejdziemy tutaj, bo no trzeba, tak jak mówiłem tutaj przed chwilą, jakby nie było, pięć zwycięstw, jeden remisik u siebie, no robi to wrażenie. A poza tym bardzo mocni personalnie są dużo chłopaków, którzy grali wyżej.
Kto tam jest takich właśnie mocnych punktów?
No jest, no, no, no co, na pewno bardzo dobry przód, Łuczak, Surdykowski, tyły też, Baszla i Kos-, Kosznik, no to przecież to zawodnicy ograni już i w Ekstraklasie.
Mhm.
W środku Deja, nasz, z Kluczborka, można powiedzieć.
Mhm.
No mają, mają czym straszyć.
Czyli analiza przeprowadzona skrupulatnie.
Zobaczymy. A to, to, to zawsze, ale, ale tak jak mówię, tu akurat mówię, personalnie, personalnie są mocni, także nie dziwi ta ich pozycja w tabeli.
No.
Te spotkania, które przegrali na wyjeździe, to też wszystko, nawet w Rzeszowie bardzo tak pechowo można powiedzieć, yy, bramkę praktycznie sami sobie strzelili przypadkowo, więc na pewno będzie, będzie ciężko, a swoją jakość mamy, jeśli to, jeśli to dzisiaj tu gdzieś pokażemy, to, to będziemy wracać i ta droga szybciej zleci.
Kogo pani wypatruje?
Jakuba Siwek.
I co, widzi go pani gdzieś tam?
No właśnie nie, taka li- lipna miejscowa, że tak powiem.
No troszkę średnio tutaj widoczność, nie? Jeszcze postawili jakiś tutaj dziwny pojazd, nie?
Dokładnie, by przynajmniej mogli odjechać.
Mm. A co, z jakim składem jesteście rodzina? Bo to rozumiem rodzina znowu Jakuba Siwka. No.
Oczywiście, że tak. Jak gdzieś bliżej grywa, staramy się być, żeby obejrzeć.
Gdzieś bliżej to znaczy?
My z Olsztyna jesteśmy.
A, to ta rodzinka fan klub Ruchu z Olsztyna, tak?
Tak, tak, dokładnie.
Prężnie rozwijający się.
Dokładnie, ostatnio opanowaliśmy kulisy.
No. Wraz tutaj z rodzicami, nie? Którzy się wybrali na daleki wyjazd.
Tak, tak, tak.
Podróż tutaj?
No dobrze, no z Olsztyna, no to
Mhm. Ile? Jaki czas tutaj z Olsztyna?
godzinę do Gdańska i z, z Gdańska tutaj godzinę też.
A to czym przyjechaliście?
Samochodem.
Samochodem. No to czego życzyć tutaj? Występu?
Lepszej widoczności.
Przepraszam, ja tu widzę jakąś e, chęć zdobycia autografu widzę jakiegoś. Poka, no. Proszę pokazać. O kurczę. A co, to jesteś fanem Łukasza Janoszki, czy skąd to takie?
Nie, po prostu.
Po prostu.
Tak, po prostu.
Zobaczyłeś, że gra i chcesz zebrać. No i tam ponownie rodziców Tomasza Neugebauera. Widziałem, że tam wrzuciliście takie fajne zdjęcie, gdzie tam jest tych trzech naszych byłych chorzowskich, tak? Piotr Starzyński, Mateusz właśnie i młody.
Mateusz Lip i Tomek, i Tomek nasz, no.
No i co, dumni rodzice na pewno syna.
Tak jest. Bardzo, no.
Ale tak jak mówiliśmy ostatnio w kulisach, tonowa, tonujemy, tak?
Trzeba, trzeba,
Tak jest.
Euforię.
Trzeba, tak Tomek powiedział.
trzeba.
Trzeba trochę pilnować mimo wszystko.
Mhm.
Nie, ale spokojnie tak. Myślę, że spokojnie, że, że jednak jak sami jak go słuchamy, to widać, że on tam raczej za, za wysoko nie furgo jakby.
Mhm. Ja, on jest taki raczej spoko.
Ale są go do, jakby coś nie pasowało.
Mhm. Ja. <laughs> Witam, prezesie.
Cześć.
Jak tam podróż do Stężycy?
No szybko poszło, pięć godzin i no, just like that.
No jak tutaj ocenia prezes wszystko to, co prezesa spotkało?
No bardzo fajnie, no serio. Prężnie widać się, roz... Stężyca się y, tutaj rozwija, także same plusy dla, dla wójta, dla wszystkich działaczy, także szacun. Mówię, oby tak wszędzie było.
No to co, prezesie, nie przegrywamy dzisiaj przynajmniej.
Nie, przegrywa, przegrać to możemy ewentualnie jakieś kasety albo coś, ale...
A prezes umie tak właśnie te słowo, coś z Radunia Stężyca, coś prezes wytworzył do tego już jakieś?
ale... No jak się, no mówię, jak się tutaj stężymy, sprężymy, to będzie na koniec Radunia, nie? Także...
Powiem wam, wy jesteście niemożliwi, nie?
Seria trwa. Tak jak Ruch bez przegranej, tak my bez opuszczonego meczu.
Powiem, tak, tak wy.
<laughs>
No ale nawet jak Ruch przegrał, to też nie przerywajcie tej pasy, nie? I to całą rodzinką. Rozumiem, że ze względu na tutaj wiek bajki, no nie z grupą, tak?
Dokładnie, udało.
Nie autokarami.
No nie udało się tam, bo autokarami, ale, ale tu wielkie podziękowania dla, dla rzecznika prasowego Raduni za to, że nam załatwił bilety.
Bez problemu będziecie sobie mogli obejrzeć.
Tak, bez problemu możemy sobie popatrzeć, tak jest.
No to fajnie, ale w bajce ja widzę, że to nie jest takie wymuszone przez rodziców i no mi się serio podoba, nie?
No.
Co tam u góry jest, panowie? Szatnia! Szatnia! To z góry sadzicie?
Z góry, z góry.
Aha. O proszę, to niepokornie, niepokornie. <laughs> No i co, święto w Stężycy? Takie, taki mecz?
No, z takim meczem z, z Ruchem Chorzów, trzynastokrotny mistrz Polski.
Mhm. czternaście.
Przepraszam, czternasto. Z takimi ludźmi, którzy grali w kiedyś w stacji, Bronisław Bula, Zygmunt Maszczyk, Joachim Marx, Jurek Wyrobek, Marian Ostafiński.
Mhm. To widać, że pan śledzi historię polskiej piłki, tak?
No niestety.
<laughs> Niestety.
To są ikony polskiej piłki.
Mhm. No ale czy to dzisiaj na boisku będzie widoczne, że to taka właśnie przyjechał to...
No zobaczymy, zobaczymy.
No. Bo Radunia u siebie nie przegrała, tak?
No nie przegrała jeszcze meczu.
Bardzo byśmy chcieli też nie przegrać tutaj.
No my też.
No.
Myśmy chcieli wygrać.
Wchodzimy na
Dobra.
Dawać pany!
No witamy kolejną grupę kibiców Ruchu Chorzów na trybunach gospodarzy.
O, dzień dobry, dzień dobry.
Skąd kibice Ruchu Chorzów?
Z Gdyni.
Fan klub w Gdyni, do tego jeszcze nie było. Był fan klub z Olsztyna, ale F C Trójmiasto fan klub z Gdyni jeszcze nie było, no.
Dokładnie. E F C Trójmiasto. <laughs> Zabraliśmy wujka z Sopotu pierwszy raz na meczu.
Kibicuję Ruchu.
A wujek z Sopotu komu kibicuje w Trójmieście?
No, w tej chwili ruchowi.
A w tej chwili, a tak jak poza tym dniem kiedyś kibicuje Ruchowi, to...
Kiedyś dawno temu Arce, bo, bo ja stamtąd jestem, więc Ar...
Arka, tak? Gdynia, tak?
Gdynia oczywiście.
Gdynia, no to rozumiem, że lokalny tutaj patriotyzm przemawia.
Tak jest.
No dobrze, no i co, jak wam się tu żyje? To na stałe rozumiem jesteście, mieszkacie.
Tak, no już trzy, już trzy lata, ale wierni barwom pozostaliśmy.
Nie tęsknicie tak?
Tęsknimy. Ostatnio byliśmy na meczu z Goczałkowicami, na tym ostatnim.
Mhm.
E, no i mam nadzieję, że będziemy wkrótce też.
No zapraszamy, zapraszamy.
Na...
No wyjazd rozumiem pierwszy się udało zaliczyć taki z racji.
To jest pierwszy wyjazd, tak. Jeszcze planujemy, że Elbląg się uda zaliczyć.
Mhm. No, proszę.
Bo też mamy blisko.
Mam nadzieję, że Ruch wygra.
Masz nadzieję, że Ruch wygra? A śledzicie Rosy generalnie? Żyjecie na co dzień?
Oczywiście, no tutaj Mateusz marzył, żeby wystąpić w kulisach.
No to chyba, chyba kolego wystąpisz.
Tak. Ja, te, ja też.
I Mikołaj też.
No to fajnie, no to chyba się cieszyliście, że będzie okazja to zobaczyć, nie?
Tak.
Gdzieś tam w swoich okolicach.
No tak, tak. To jest jedyny plus tej drugiej ligi, że jest kilka drużyn tutaj blisko, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku już będzie, będziemy wyżej.
Mhm. A skąd generalnie pochodzi?
Eee, z Chorzowa, z Chorzowa, tak.
Chorzów, Chorzów. Mhm.
Blisko, bardzo blisko ulicy Cichej mieszkaliśmy na osiedlu Ruch.
No proszę.
Także, no ale tak wyszło. Mieszkamy teraz w Trójmieście.
Ważne, że tutaj, rozumiem, gadżety, wszystko jest na swoim miejscu, także...
Tak jest, tak. Chociaż nam tutaj nie wpuścili nas w szalikach, to był warunek.
Mhm.
No ale także musieliśmy się ukryć, ale tutaj
Aha.
Ale ma, mamy w torbie.
mamy w torbie.
No to dobrze.
<laughs>
<laughs> No to bardzo było miło porozmawiać jeszcze w meczu, no by Ruch nie przegrał dzisiaj, no bo to jest...
No i oczywiście zapisujemy się do Stowarzyszenia Wielki Ruch, też jestem członkiem i tak, tak jest i apeluję, bo to dużo, dużo, dużo daje.
Naszym celem jest nie przegrać już nigdy. Czyli mamy członków Stowarzyszenia Wielki Ruch z Gdyni. Mhm. Bardzo dużo daje. No mamy namacalne dowody. To nie jest tak, że to gdzieś te pieniądze wpływają i się nie wiadomo, co z nimi dzieje.
Dokładnie. I myślę, że dużo ludzi teraz, te czterdzieści pięć osób zdaje się nowych się zapisało, no to też jest dowód, że to jak zobaczyli chyba ten sklep właśnie, to, to gdzieś tam podziałało na wyobraźnię, także
Mhm. Mhm. Ja myślę, że skoro mamy członków stowarzyszenia z Gdyni, to myślę, że to też podziała.
no jak już ktoś mieszka w Chorzowie, to chyba jest, to jest wstyd się nie zapisać, nie? Jak już nawet w Gdyni kibicują Ruchowi.
Skąd to tutaj kibice?
Kiedyś, kiedyś Łaziska, w chwili obecnej Śmiechów, zachodniopomorskie.
A to jest okazja na mecze chodzić Ruchu, tak? Czy, czy teraz...
No, na miejscu jak my byli, to my jeździli na mecze, nie? Teraz, teraz to no jedynie wyjazdy, nie?
Mhm. Mhm.
Wyjazd na Śląsk no to siedemset kilometrów.
No, to, to już jest dość solidny, no mecz u siebie, a solidny wyjazd, nie?
To jest duży wyjazd. Tak jest. Teraz właśnie dzisiaj my są u siebie, nie? <laughs>
No, czemu nie na sektorze gości? Trzeba było próbować.
No, miejsca mało.
No miejsca mało, no faktycznie tam nawet...
No, miejsca tam mało, a z dzieckiem my przyszli i chciał po prostu, wiesz, zobaczyć, nie? A tam za kratą to nie było opcji.
No z, te... z tego co widzę, popadł do hasło K S Gorzowa, czyli oglądacie kulisy, rozumiem, ja?
Oczywiście, cały czas. Każde, każde twoje.
To, to, no to fajnie, oby tak dalej, no i oby życie jakoś pokierowało tak, żeby była okazja każdy szpil ruchu oglądać na żywo.
No. No, przepro przeprowadziliśmy się już tutaj na stało na Śląskie, znaczy na zachodniopomorskie, więc.
Mhm. No to się cieszę! <laughs> Panowie, powiedzcie, wy mi na pewno odpowiedź na pytanie, bo widzę tutaj barwy Lechii Gdańsk są obecne, nie?
Zgadza się.
No to jak to tutaj jest? Bo jest taka przyśpiewka Arka Gdynia Kościerzyna, a to jest blisko Kościerzyna przecież tutaj, nie?
Ale my jesteśmy ze Stężycy, nie z Kościerzyny.
Czyli Stężyca to tak blisko, a to mimo wszystko jest
Nasza
Blisko,
różnica, tak?
drużyna Radunia Stężyca w przyszłym tygodniu wyjeżdża aż
ale nie do końca. To nie jest jak Kościerzyna. To nie. To
Jak tak?
do na arenie Radunia.
jest bardziej Lechia, Kartuska Lechia.
Za dwa
No
Mhm.
tygodnie, dwudziestego czwartego października o
bo powiat kartuski, Kartuska Lechia, nie?
Czyli rozumiem, z Kościerzyną się nie lubicie.
godzinie czternastej będziemy podejmowali drużynę Hutnika Kraków.
Z pojedynczymi osobami.
Na to spotkanie
Jesteśmy osobami, jak to
<laughs> Nie no.
zapraszam Państwa serdecznie już dzisiaj.
To akurat tak nie zwracamy uwagi na barwy, wiadomo, no ale na stadionie z Kościerzyną to się nie lubimy za
Przypominam, niedziela dwudziestego czwartego października, godzina
Mhm, rozumiem.
bardzo, wiadomo.
czternasta.
A na mecze tutaj Raduni chodzicie regularnie?
Zabierzmy ze sobą całe rodziny i znajomych, tak aby
Na każdym meczu. Na...
Bo widzę tutaj próbujecie jakiś tam doping
skutecznie i efektywnie
Doping, no
wprowadzać.
dopingować naszych zawodników.
staramy się tak właśnie.
A na boisku pojawia się już drużyna Ruchu Chorzów.
Wszyscy tak na Lechię chodzimy i tak się staramy zrobić doping właśnie.
Pan nagrywa te kulisy do ruchu?
No?
<laughs> Ha, bo ja ostatnio sobie specjalnie przed meczem z Radunią to obejrzałem. No fajne.
Który pan, który pan oglądał?
Nie, ostatnie. Jak było derby, jak graliście ze Stalą Rzeszów.
Ostatnie, tak? Ale one miały czterdzieści sześć minut.
Tak, no i oglądałem.
Całe!
No.
<laughs> A skąd pan jest?
No ze Stężycy, no a skąd? Ale
Aha, no to...
Wyniki rozegranych spotkań dwunastej kolejki eWinner drugiej ligi.
bardzo ładnie mają. Dziś jesteśmy w Stężycy, no pięknie, da, duże brawa dla nich, nie?
I tak, Olimpia Elbląg
No!
No piękne, bardzo, bardzo
pokonała u siebie
Myślę, że tam coś...
miłe i przyjemne to jest.
Garbarnię Kraków jeden do zera, Chojniczanka Chojnice
Coś tam jeszcze na pewno będzie, bo to jakiś widzę, coś więcej się szykuje.
Ale bardzo naprawdę miłe dla nas.
rozbiła G K S Bełchatów aż pięć do
<laughs> Także cieszymy
Dziękujemy bardzo.
zera, K K S
się i powodzenia.
Jeszcze próba gol! czterdziesta ósma minuta spotkania.
No i co? Jakoś to wygląda wynikowo, nie?
Podoba mi się to, podoba mi się to.
No, kurczę. No to gratulacje, bramki Szkaty.
A dziękuję.
Żona może się znowu wzruszyć <laughs> dzięki temu.
Lepiej niech tego, lepiej niech już tego nie ogląda.
Chorzowski Bek.
Nie, ale...
Ja już, ja już nie mogę występować w kulisach, bo się śmieją z mnie w szatni, no.
<laughs> Wiecie, ale mogę się z tym
Ale, ale jakby nastrzelą bramki, to niech się śmieją, wiesz jak to.
Niech się właśnie.
Jak będziemy wygrywać, bo to najważniejsze.
Ty, ale ciężki szpil, nie?
Ciężki mecz, ciężki mecz, ale, ale udało się to przepchnąć na szczęście, bo w pierwszej połowie było naprawdę, naprawdę było ciężko, ale udało się to przepchnąć i, i to się cieszy.
No ale jakoś tak jak się spodziewaliśmy. Gratulacje. Mhm. No to kolejny kroczek.
Trzeba cieszyć. Fajny powrót będzie teraz.
No! <laughs> No Dyru, nie chciałem cię męczyć już przed meczem. Chciałem ci dać się skupić.
I poszło, i poszło.
No i co? Zadowolony z występu?
Byłby pełny uśmiech, na razie jest taki na trzy czwarte, bo szkoda tej bramki w końcu co straconej, niepotrzebnie smród sobie zrobiliśmy.
Mhm.
Ale fajnie, są trzy punkty, to najważniejsze.
No.
No ja, ja nie mam głosu, chłopie.
Beckham!
Dobra, dawać pany, dawać! Zbieramy się!
Tak się bawią, tak się bawią, niebiescy! Hej, tak się bawią, tak się bawią, niebiescy! Hej, tak się bawią, tak się bawią, niebiescy!
Dawaj kasę, <laughs> dawaj.
No dyru, dyru, dawaj!
No.
Jak to było, dobrze. Rozpędź się! Kto wygrał mecz? Kto? Kto?
No i co ci, ciężary, nie?
Bardzo ciężko, ale czasem taki mecz się musi zdarzyć. Najważniejsze, że udało się go wygrać.
No, cenne punkty.
Także
No i pierwsza drużyna, która tu w tym sezonie wygrywa, nie?
dokładnie, ciężki teren, dobra drużyna, dobrze, dobrze podchodzili pressingiem, agresywnie.
To też...
Ale się udało, więc słabszy mecz, ale trzy punkty jadą z nami, więc spoko.
Dobra, tam możecie lecieć do kibiców.
Tak jest.
<laughs>
Dawać, bo kawał drogi przyjechali.
Więc stań! Do góry głowę wznieś, śpiewaj naszą pieśń, śpiewaj naszą pieśń.
No to mokry teraz. Fajna podróż do domu. I dla jednych, i dla drugich.
No, to bardzo fajnie. Szczególnie, że naprawdę tu jest ciężki teren. To nie jest łatwo, nie jest łatwo wygrać.
Tak, tak.
Naprawdę dobra drużyna, szczególnie u siebie. Nam się to udało, my pośród oni chyba to był ich siódmy mecz i dopiero tylko my wygraliśmy.
No, nie no. Super. Grat gratulacje, no tyle można powiedzieć. No i co, Dyru? Coś jeszcze tutaj słowo po meczu.
Coś jeszcze? Nie, do ciebie. Martwiłem się, jak cię nie zobaczyłem przed, to się zmartwiłem, serio.
No ale słuchaj, może dobrze, może, może ci, może trochę wiesz jak.
Żebyś nie myślał, żebyś nie myślał. Nie.
Chciałem ci dać skupić się tutaj.
I dobrze, i dobrze.
No.
Może zmienimy, będziemy rozmawiać po.
Po!
Pan jedzie na urlop gdzieś tu? Nie.
No i co, Fosa, miły powrót będzie, sprawiliście sobie i tym kibicom, bo to też nie jest łatwe taka podróż.
Kurczę, no widzisz, oni grali o to.
<laughs>
Jestem przekonany, że wszyscy trzymali kciuki za nich.
Mhm.
Cała nasza liga. Grali o to, żeby pierwszy raz pokonać Ruch, a my graliśmy o to, żeby pierwszy raz pokonać Stężycę u siebie. Także... No Jezus, Biskinka, już idę do ciebie, ty.
<laughs> Znajomi.
No, idę.
No gratulacje tutaj dla pana Grzegorza za dobry obstawiony wynik.
Dziękuję bardzo. Przynajmniej się chociaż raz udało coś.
Tak. <laughs> Także szerokiej drogi, bezpiecznie dowieźć nasza drużyna do domu, co by kolejne mecze szło wygrywać.
Czyli będzie w kursach. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Okej.